Siema, siema, to wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FNAF World na moim kanale. Lecimy od razu, bez zastanowienia. Lecimy i gramy, robimy, odkrywamy i w ogóle, i w ogóle. Bo razy dwa. Dobra, to będzie łatwa waleczka. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, łatwo poszło. Nie ma co. Eksperymentuję trochę, eksperymentuję ze światłem, nie wiem, jak ustawić światło, żeby było fajniej. Nie wiem, czy tak jest lepiej niż zwykle, czy gorzej, nie wiem, czy nie ustawić tego inaczej, nie wiem, czy kamerki w ogóle nie ustawić inaczej, czy na pewno tak z góry, czy na pewno może, czy może bardziej z dołu dać, czy może znowu wrócić na tamten monitor, tak jak kiedyś nagrywałem, nie mam pojęcia. Możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, a my spróbujmy zabić świnię. Ostatnio bardzo dużo rozmyślałem, bardzo dużo rozmyślałem w takim temacie jednym, jakim jest to, co zrobić, żeby moje materiały były ciekawsze po prostu. Bo zacząłem odczuwać, że mój wkład w filmy, które robię, niezależnie czy jest potężny i robię potężny montaż, czy jest taki, że są cięcia yy, albo przybliżenia i tak w sumie to nic więcej, albo po prostu same cięcia, średnio, średnio się przekłada na, nie wiem, na, na zaciekawienie widza czy coś. No chyba nie, możemy nie wygrać z tą świnią, jak tak patrzę, ale wierzę, że będzie dobrze. W każdym razie, tak jak mówię, zauważyłem, że nieważne jak dużo pracy wkładam w swoje filmy, no nie do końca to idzie yy, jakoś mega dobrze. Yy, I jest to problem. Yy, dla mnie jest to problem, ponieważ chciałbym przy większym nakładzie pracy faktycznie, żeby jakoś lepiej to szło, żeby to, nie wiem, miało ręce i nogi. Nie tak jak ta bitwa, którą przegrałem głupio. Chodźmy na łowienie ryb. Możecie napisać w takim razie w komentarzu, co sądzicie o tym. W sensie, jak myślicie, co byłoby najlepszą rzeczą, jaką mógłbym zrobić, aby... Jest! Jest kula! Aby przyciągnąć uwagę. Ja się staram wymyślać jakieś tytuły kreatywne, wymyślam się robić kreatywne miniaturki, jakieś ładne przede wszystkim. Montuję bardzo, bardzo długo. Zazwyczaj są to długie, długie filmy, po ponad godzinę. I to nie ma takiej oglądalności, jaka by mnie cieszyła. A ostatnio jest jeszcze gorsza, więc to już w ogóle jest tragedia dla mnie. I chciałbym wiedzieć, co mam <laughs> zrobić, ale nie wiem. I w tym jest problem. Tak samo jak nie wiem, po co ja, czemu ja to zrobiłem? A, okej, no to pokonanie bosika. Zgubiłem wątek oczywiście, no tak. I wiecie, to nawet nie chodzi o, nie wiem, same wyświetlenia. Bo to to jest jedna rzecz, ale no, rzecz, która jest dla mnie ważniejsza, to nawet bardziej od polubień liczą się dla mnie komentarze po prostu. Jak sobie wchodzę i widzę, że nie wiem, że jakoś komentujecie. No, nawet, nawet nie o to chodzi, żebyście komentowali, nie wiem, nie wiadomo co. Po prostu najzwyklejszy komentarz, jakiś po prostu, nie wiem, I fajne. To już po prostu by mi, nie wiem, ucieszyłoby mnie. I właśnie nawet chociażby coś takiego byłoby bardzo miłe. Co ja mam zrobić, żeby pokonać te świnie? Chipsy jakieś może? No to niby spoko, ale czy to mi pomoże? Możemy spróbować. Najwyżej... Najwyżej okaże się, że jesteśmy głupcami, bo świnka jest mocna i to mi się nie podoba. Dlatego skupmy się w stu procentach. W sumie to chyba nawet nieźle mu to robi, ale widzę, że bardzo nijak wygląda sprawa serka. O, teraz upadło to wszystko dobrze. Teraz go to będzie tam podgryzało coś, więc to jest bardzo sympatyczne. Spróbujmy jakoś to dociągnąć poważniej, tak solidniej i mądrzej, żeby to się udało ostatecznie. No wcześniej to na tym etapie już nie mieliśmy tej drużyny praktycznie. Teraz jest odrobinę lepiej, a ja zrobiłem teraz taką kurczę głupotę, że to jest tragedia i hit. I co ja w ogóle robię? Dalej tym serem rzucam. Nie miałem teraz rzucać serem, tylko miałem ugryzienia stosować, jeśli chodzi o Foxy'ego i czy to, że użyłem tego właśnie zepsuło mi wszystko? Bardzo możliwe. W sensie, może nie bardzo, ale trochę, trochę dość możliwe. No, niestety, Bonnie wyleciał z turnieju. No, Foxy nie był aż tak potrzebny. Może jak ser się skończy, to będzie to lekki problem, ale dziewięć H P mu zostało. Dobra, to jest szczęściarz, cinkciarz, co? Nie wiem, ale szczęściarz. Już się bałem, że Freddy'ego mi zabił. To już by nie było miłe, absolutnie. Ale jest miło. Dobra, myślę, że to już na e, luzie. Ej, nie. Czy ja mu zbloko- zblokowałem atak? Czy mi się wydaje? Ty, zblokowałem mu atak, dobra. Git. Bardzo pięknie to wyszło. Nie jestem za jasny? Nie wiem. Ale zdobyliśmy trochę expa, nie wiem ile, nie widziałem. Mamy teraz klucz i teraz z tym kluczem możemy rozwalać potężnie. Gdzie teraz możemy się dostać? Yy, chyba wydaje mi się, że po wszystkich światach będziemy musieli się poprzechadzać trochę. Tych śmieciarzy myślę, że na luzie, jak widać, rozwalamy. Nie ma tu problemu żadnego. Ja w ogóle myślę, że teraz nie jest możliwe na pierwszym świecie dostać Challengera, tak mi się wydaje. I odblokowaliśmy tutaj pierwszy punkt. Co to jest za punkt? Proszę bardzo, to jest to. Bardzo bym chciał na tym etapie odblokować Fredbeara i zrobić coś niesamowitego z tym, ale jesteśmy na drugim świecie. Tutaj wydaje mi się, że nie było nic. Wydaje mi się, że na trzecim jest, więc pójdziemy teraz szybko na trzeci. Postaram się, żeby było szybko, a nie jakoś tak byle jak. I będzie git. Aczkolwiek. Aczkolwiek box byty. No tak, gigabajty pamięci nie zawodzą mnie, kiedy myślę sobie o tych śmieciach. Niestety bez Challengera. Znowu. Ech, nieważne. Wchodzimy tu, rozwalamy klauniora. Czemu mu nic nie...
Ja powiedziałem, że rozwalamy yy, klauniora. Chodziło mi o bałwana, what? Ale yy, właśnie w tym rzecz, że mieliśmy go rozwalić. On nas nie rozwala tak właściwie, ale my go też średnio... Najlepsze oko by się przydało. Ja nie wiem, nie pamiętam, ile te oczy kosztują, trzeba by było sprawdzić. Wydaje mi się, że jako tako być może damy radę. On nie jest tak agresywny jak świnia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale z tymi jumpscarami to przesadza koleżka srogo. I drogo za to zapłaci. Ja też zaraz drogo zapłacę za to, że nie mogę użyć żadnego ataku. I zaraz będzie trzeba blokowanie jumpscarów włączyć, a tego bym nie chciał. Więc proszę przestać. Dobrze? Dziękuję. Bo byłoby to bardzo niemi... O nie. Dobra. Tylko Freddy zginął. Co prawda Freddy był tutaj bardzo istotną postacią, ale wiedziałem. Wiedziałem, że Bonnie tutaj padnie. No, yy, nasza sytuacja jest, yy, powiedziałbym, że no chujowa. Nazywajmy rzeczy po imieniu po prostu. Bo... A. Okej. To mega dobra. Jesteś duchem. To jest w ogóle, jest w ogóle szansa, żeby go zamrozić jakoś? W sensie, żeby go zmienić w ducha? Ty śmieciu, co ty sobie wyobrażasz? Głupi głupku. Okej, jak nie będzie robił jumpscare'a, to będzie dobrze w miarę. W miarę będzie kurczę git. Właśnie o tym mówiłem. Zmniejszę mu statystyki, jakieś defensa chociaż, czy coś, bo nie wiem. Jakby Golden Freddy nic innego lepszego nie zrobi, więc... A. O, okej, dobra, pozbył się tego najmniej ważnego. Chociaż tyle. Aczkolwiek mogę coś zrobić? Wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Szczerze, wywaliłbym Golden Freddy'ego, ale szczerze, nie ma niczego nawet co by było dobre jakoś bardzo, więc... Eee, eee. Chodźmy sprawdzić, o, to jest złota skrzynka, ale chodźmy sprawdzić, ile kosztuje te oko, to oko, którego potrzebujemy. Pewnie kosztuje dużo, więc będziemy potrzebowali dużo pieniędzy. Aczkolwiek wiem, co może nam pomóc bardzo w walce i jest to must have. I to taki potężny must have, który bardzo dużo nam zmieni i bardzo nam ułatwi. I nie będzie to oszustwo w żadnym stopniu, więc po to się wybierzemy za chwilę, ale to, to, to za chwilę. Na razie, na razie nie. Na razie, co ja... Boż. Na razie nie wybieram się po to, bo na razie musimy zrobić co innego. On na pewno już ma mało życia. Mówiłem, że zginie. Proste. Czele. Okej. No to... Kurwa. Czy tutaj jest przycisk kole... To jest kolejny przycisk. Tutaj też będziemy musieli pójść. Okej. Jakiś fajny challenge dla mnie. I tak muszę zdobyć pieprzoną marionetkę. To jest taki ból, że najprawdopodobniej najbliższy challenge, jaki będzie, to będzie jakaś obsrana marionetka. tysiąc pięćset i pięć tysięcy. W życiu tego nie uzbieram. Tak samo jak na V R-a.
I teraz sobie przypomniałem o tym, jest mi przykro. I jest mi źle. No i jeszcze nawet nie mogę uciec od niej. Jest mi przykro, jest mi źle i, i w ogóle jest głupio, bo, bo nie mam V R-a. Ja bardzo chcę mieć V R-a, bo wtedy mógłbym nagrać dla was super filmy z super gier, a tak to nie mogę, bo nie mam V R-a i się czuję bardzo, bardzo głupio. Ale no, już wczoraj ubolewałem nad tym długimi godzinami, więc dzisiaj nie będę sobie nawet jeszcze bardziej psuł humoru yy, tym tematem, bo to po prostu nie ma co. Nawet Challengera nie dostanę i będę takim gównem i nubkiem totalnym. Super, po prostu świetnie. Ja w ogóle chyba nawet źle idę. Super. Tutaj, tutaj muszę... Nie chcę z wami walczyć, dajcie mi spokój, dajcie mi Challengera chociaż na pocieszenie, dobra? Jak mi dacie marionetkę na Challengera, to się pogniewamy. Koledzy, wiesz? Wiesz? Nie wiecie. Wiesz? Nie wiesz. Dobra, to chyba tutaj się wchodziło. Jest. I teraz musimy udać się w jedno miejsce magiczne, które jest nam bardzo potrzebne. Wydaje mi się, że dobrze yy, idę. I oczywiście, że tak. I mamy tutaj skrzyneczkę. I mamy automimik, czyli właśnie coś, co jest nam niezbędne. I mamy wszystkie chipy. Łatwiutko. Pięknie i cudownie. Więc bierzemy to, to, to. No i autoregeneracja... Nie. Szukanie postaci. Potrzebujemy tego teraz. Wiadomo, autoregeneracja jest bardzo fajną rzeczą, ale jeszcze lepszą rzeczą, szczególnie kiedy bossowie zabijają nas na hita, jest... Myślę, że właśnie yy, większa szansa na znalezienie Challengera. Automimik tutaj, jakbyś ktoś nie wiedział, jak on działa, ten geniusz. Jak użyłem jakiegoś ataku, to on podwaja ten atak. Teraz użyłem sobie Fretlessów i on teraz znowu używa Fretlessów. To jest po prostu giga, giga dobre i giga, giga cudowne, bym powiedział. Więc yy, no tak naprawdę tak jakbyśmy mieli dwa ruchy naraz. Aczkolwiek czy ja ich kiedyś zabiłem? O Boże, co za gówno. Co ja tutaj robię? Naprawdę, nie wiem, tragedia jakaś to jest. Jeszcze nawet nie wiadomo, czy to zmniejszy im tego speeda jeszcze bardziej, czy to nic nie zmienia. Super, po prostu cudownie. Super jesteś, gro. Dobra, łatwiutko jakoś poszło. Level upiki też poszły, przyjemnie. To może challenger jakiś, żeby było jeszcze milej. No, oczywiście, że nie. Dobra. No nie. Dobra, spróbujmy teraz pobić bałwana, pobić bałwana. Brzmi to dziwnie, ale może zabijmy najpierw tego bałwana i po nim pójdziemy na tamtego. Porównajmy sobie trudność tego bałwana, która nie istnieje, a ja jestem, nie wiem, co ja tutaj użyłem w ogóle, bezsensowny atak, ale ten bałwan, który jest miażdżony w trybie ekspresowym, tymczasem tamten bałwan, który nie jest miażdżony w trybie ekspresowym, ani w żadnym innym. Nie fajnie, ale zawsze do dziewięćset expa, tak? Co prawda do tamtej drużyny. Więc średnio, ale to nic, bo to zawsze coś. A teraz pora na ciebie, kolego. Czy nam to pójdzie miło i sprawnie i przyjemnie? No nie wie tego nikt, ale możemy się postarać, żeby tak było. No co prawda śmieć musi użyć tutaj jumpscare'a, Co nas nie pociesza, ale że mamy podwójny atak jakby, to jest bardzo przyjemnie. Mam autoregen... A, ten metapodzik przecież. Zapomniałem, że metapłodzik tutaj... Metapłodzik, what the fuck. Dziecko, tak by nazwał dziecko Mark Zuckerberg po prostu. Tak, zdecydowanie. Nie jest tak źle. Jest szansa, że to przejdziemy. Nie mówię, że jest e, astronomicznie wielka, ale myślę, że jest szansa i to jest najważniejsze, żeby była szansa na przejście poziomu... No teraz nasza szansa się zmniejszyła dość y, znacznie po tym incydencie z Bonim, ale może Freddy przeżyje i zdąży zaatakować, albo nie. No tak, przecież jumpscare jest. No to teraz nigdy się nie doczekamy jakiegoś ataku ze strony naszych. Wow, Pizza Jul dwa. Chociaż tyle w końcu mogę... Aha, dobra. No ale dobra, to Foxy, to on nie jest tutaj... On nie gra tutaj głównych skrzypiec, tak? To nie ma co się oszukiwać. No i koniec. Freddy został sam. Freddy, zostałeś sam. Jak się z tym czujesz? No, rozumiem cię bardzo dobrze i serdecznie. Teraz y, bardzo dobrze i serdecznie by było, gdyby udało nam się wygrać. Tylko że nasza ta drużyna jest taka dość... Ym, bym powiedział, że no nie jest to drużyna marzeń. Nie jest to drużyna marzeń, nie jest to drużyna ze snów. Możemy go zjumpscare'ować chociaż. Możemy go ogłuszyć na sekundę i nic nie zrobić przez ten czas, bo przecież... Boże, co za... Nie. Ej no, to będzie całkiem bliskie. No dobra, może nie aż tak bliskie, ale całkiem może trochę... No już nie ma szans tego zrobić. No, niemiło. Niemiło. Ominęliśmy pierwszy? To gdzie może być pierwszy? Nie no, pierwszy przycisk musi być na pierwszym świecie. No i przecież tam wcisnęliśmy w dodatku. Nie wiem, nie rozumiem. Dziwne to jest i niezrozumiałe dla mnie. Bubba, on też da dużo expa chyba. Popatrzcie tak na Bubbę i popatrzcie na Nightmare Foxy'ego. I powiedzcie mi, czy to nie jest rodzeństwo. Może i stepujące, jak tak patrzę, ale rodzeństwo. Wyczytałem im to z oczu. Wiecie, jakim cudem jest dopiero połowa jego, a u mnie już dwóch nie żyje? Właśnie takim, kurwa. I takim, że nie dało się atakować. I dostałem kolejnego jumpscare'a, więc zajebista gra. Nie skomentuję, kurwa, nawet tego. Ja nie wiem, co mam tu zrobić. Jak ja już, nie wiem, przecież pokonałem już Bubbę. Czemu dalej nie mogę go pokonać? Przecież to jest jakiś absurd. Absurd totalny. Czy to mu coś zrobi? Nie za wiele, jak tak patrzę, więc super. Co głupie gówno. A może bym coś mógł zrobić? Nie, kurwa, bo jumpscare przecież. Dobra, niech zabije se Golden Freddy'ego. Niech zostawi resztę drużyny. Kurwa, sześć H P. Ogarnij się może, kolego, co? Bo tobie już po prostu... Wow, no porażka. Ja pierdolę. Wybacz mi, kolego, ale jesteś kupą gówna. Nie chcę cię. Nie, po prostu Nightmare Balloon Boy jest lepszy od Golden Freddy'ego. Rozumiecie to? Bo ja nie za bardzo. Może zagramy. Może wyłowimy kulę. Kulę daje fulę. Nie wiem, o co mi chodzi, czemu gram na tym cały czas. Ale to nic. Czasem trzeba sobie pohazardzić troszkę.
No, to prawda tutaj nie, niesympatyczna sytuacja, ale to jest bardzo sympatyczne, że udało się wyłowić kulę. Czy to jest druga, czy trzecia? Nie wiem, ale jak się uda wyłowić trzy, to chyba ma się statuetkę za to. Taką nagrodę. Więc bardzo miło. Mamy dziewięćset tu, tutaj. Co? Co? Co to było? Nie wiem, no ja próbuję tutaj trochę ich poniszczyć. Może jakiś challenger wpadnie, jakiś fajny coś. Zawsze to jakiś expik jest. Ja dzisiaj mam ograniczony czas, niestety. Więc jeśli ten film będzie głupi, bezsensowny, będą tutaj tylko walki i jakieś próby głupie, no to, to będzie, no to będzie głupio trochę. To może challenger. Jak już tak miło jest, to challenger może... Jest w końcu! To jest ten gorszy, prawda? Kurwa. To jest ten gorszy. To jest ten, co daje nam Neon Walla, ale tragedia. Weź już zgiń. Nawet nie chcę na ciebie patrzeć. Naprawdę. Endo zero jeden, jesteś takim ścierwiastym ścierwem, że nawet nie mogę na ciebie patrzeć, wiesz? Jesteś tragiczny. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Dosłownie. Nawet w drugim chyba. Nie wiem, on musiałby, nie, on musiałby dawać giftboxy, żeby być jakkolwiek przydatnym. Wtedy jak najbardziej. Ale jeśli tego nie ma, to, to niech go też nie będzie najlepiej, bo nie, niepotrzebny jest po prostu najzwyczajniej w świecie. Eee, dobra, no to teraz pięć godzin walki z tym gównem. Znając życie, następnym challengerem, jeśli się trafi w ogóle w tym odcinku jeszcze, będzie marionetka, więc huhu, będzie super. dwieście dziesięć expa, dwadzieścia trzy tokeny. No, chujnia z grzybnią. No. On ma Endo Army. Więc w sumie to git. Zawsze to coś. Myślę, że kolega nie jest nam już tak bardzo potrzebny. Endo Army myślę, że będzie fajniejszą opcją. Nie, to są cztery gówniane postacie. Znaczy no, gówniane. Ta, ta postać jest spoko. Na przeciwników, ale nie na bossów. Ale marionetka, ściek, te paper, pel, pa, palpatajny ściek i, i ściek to ściek. Więc... Yy, nie. Jeszcze jakiś challenger może. Ciekawi mnie w ogóle, ile Endo Army będzie zadawało obrażeń. To jest istotna kwestia. Jak w ogóle ten team teraz głupio wygląda przez tego śmiecia. No w sensie śmiecia, no po prostu jest takim głupeczkiem. No nie powiecie, że nie. Ile to zadaje? Ej, to zadaje dobre obrażenia. Ja się spodziewałem, że tutaj będzie, nie wiem, coś w okolicach dwudziestu, ale jak to ma wyglądać na poziomie prawie siedemdziesięciu, plus zaraz jeszcze dojdą do tego jakieś level upy, to będzie sympatycznie, aczkolwiek nie ukrywam, że gdyby był to Endo dwa, to byłoby fajniej, chociaż w sumie jeśli Endo dwa ma Endo Armię i ma Neon Walla, to w takim razie nawet ten mógłby zostać i to by było śmieszne, bo to by oznaczało, że pierwszy raz w życiu on będzie kimś ważnym u mnie w grze, bo wydaje mi się, że zawsze Endo dwa był właśnie tym koksem, którego wybierałem, a tutaj może się coś zmienić. Dobra, dużo level upów strasznie, to może Challenger jeszcze je... Co? Nie wiem. Jak super cię widzieć. Tak serio to nie, ale no. Jak mus to mus, no, no trzeba w końcu te śmieci kiedyś pozbierać, tak? Challenger po Challengerze, to by było tak cudowne, jakby teraz był Challenger kolejny, ale nie ma. Czemu ten śmieć tu znowu...
Nawet jak się nie wyrobię z otwarciem wszystkich bramek, to chciałbym bardzo w tym odcinku chociaż połowę otworzyć. To byłoby już coś i to by było fajne. Więc jakby się tak udało, to było super. Ta Endo Armia serio sobie fajnie radzi tutaj i cały czas zadaje fajne obrażenia. Więc myślę, że być może z nie klaunem, tylko z tym śmieciem ile level upów. Ja pierdzielę. Aż się gra ścina. Co, co się dzieje? Od kiedy ta gra w ogóle może się ścinać? Nie może. To jest bardzo dziwny widok. Chcę się żygać, nie wiem czemu, jak patrzę na ten, na ten widok. Jest to dziwne. Jak pokonamy Bubbę, to pokonamy też bałwana. Tutaj nie ma, że nie. Tak po prostu jest. Ej, dobra, my go kosimy fest. Bo wcześniej tyle to ja miałem w momencie, kiedy dwóch już nie było ze mną w drużynie, bo zginęli. Więc teraz to, co tu się dzieje, jest bardzo sympatyczne. Kiedy już go nie będzie, wtedy będziemy mieć y, duży problem. Więc róbmy Endo Armii tyle, ile tylko możemy, żeby sobie jakoś miło poradzić, ale to te, taka sytuacja sprawia, że jesteśmy trochę w dupie, ale dobra, dobra jest. Do, dobra nasza, czy coś tam, nat, nat, Natasza, sk- nieważne. Ważne jest to, żeby pokonać Bubbę. Jak pokonamy Bubbę, mamy gwarancję jakości. Nie wiem, jaką kurwa gwarancję jakości, po prostu mamy gwarancję tego, że pokonamy Śnieżkę. Pana Śnieżkę, pana Frostymana, pana Fridge'a. Bardzo idzie to yy, średnio, jak tak patrzę. Ale nie znaczy to, że nie wygramy, bo wygramy i nie możemy myśleć, że będzie inaczej. Serdelku, dziewięć H P znowu. Czy uda mi się zaatakować twojego starszego brata? Uda mi się i w tym momencie giniesz, kolego. Masz to jeszcze Waterhosa i Segin. Co? Czemu to nie zadziałało na niego? Co za głupstwo. Leczę jeszcze wszystkich, bo, bo mogę. Git. trzy tysiące expa. Widać w tamtej drużynie ktoś ewoluuje, tak, nie leveluje, ewoluuje i domyślam się też, że to jest Endo zero jeden, ale dobra, sorry Endo, że tak cię nie doceniłem. No i tak cię nie lubię za bardzo, ale to jest nic, to jest nieważne. Ważne jest to, żeby miło się grało, czy coś tam. Więc teraz lecimy. To życie, które dostało, nie wiem kto to był, to był Bonnie, dobra. Bałem się, że to Endo. W sensie Bonnie też jest ważny, a ma bardzo mało życia. Nie ma już Boniego z nami. No nie wiem, czy ta gwarancja pokonania a na pewno była taka... Yy, taka, że można temu zaufać. Być może i nie. Gdybyśmy mieli koleżkę, który robi giftboxy, bylibyśmy ustawieni tutaj już na każdą walkę chyba praktycznie. Ale w momencie, kiedy nie mamy takiego ziomeczka, jesteśmy ustawieni na to, że dostaniemy wpierdol zazwyczaj. Więc niezbyt jest to coś, co mnie jara. Bad pizza, bo nic lepiej nie uda nam się zrobić. I jak tak patrzę, to w ogóle nam się chyba nic nie uda zrobić. Więc yy, było blisko. Było blisko, ale...
Bo musiałem dać ścierwiastą marionetkę. Zamiast jakąś... No, dlaczego nie może być jakaś fajna postać, która faktycznie tutaj nam coś, nie wiem, pomoże. No, jakieś głupie gówno. osiemset expa ponad, osiemset pięćdziesiąt cztery chyba, to jest dobry wynik, jak w ogóle tutaj schodki się zrobiły. Bo może spróbujmy uzbierać te tysiąc pięćset i kupić tamto oko, a później pięć tysięcy na jeszcze inne oko. Ch. Widzieliście to? Dosłownie ja już wchodziłem w bossa i oni nagle wyskoczyli, super. Co to są w ogóle za pajace? Nie wiem, dlaczego Scott pomyślałeś, że stworzenie balonowego świata jest czymś wspaniałym? Nie jest. Chociaż jak tak myślę sobie, co będzie dalej, to nie jestem tego pewien, czy to na pewno jest największe zło, ale czemu znowu zostali oni? Wcześniej tylko oni byli w walce, a teraz zostali tylko oni. To jest dziwne, że takie papuszki nierozłączki jednakowe tutaj są. Wolałbym, żeby tego nie było, więc możesz zginąć. Czemu on w ogóle nie zginął? Wszyscy zginęli jego bracia, poza nimi. Dobra, zginął też i on. dziewięćset dwadzieścia expa, osiemdziesiąt trzy monety. Jak tak dalej będzie szło i będziemy dostawać takie chore liczby, to będzie mega, mega dobrze, chciałem powiedzieć tylko. Ale nie było mi to dane przez obsranego Browboya. Co za w ogóle durna nazwa i co durny monobrew. Nienawidzę go po prostu. A, zresztą jakbym miał go lubić, po prostu go nienawidzę. Tak gardzę nim. No nie będę ukrywał, gardzę nim szczerze, ale to nie jest jego wina, że taki jest. Nie no, w sumie to jest jego wina, bo jest to rodzina Balloon Boya, a jeśli jest to rodzina Balloon Boya, to jest to śmieciowa rodzina, więc y, myślę, że powinno go tutaj nie być. Myślę, że y, patrząc na jego plastikowe części ciała, powinni go wrzucić do patelni rozgrzanej do tysiąca stopni, żeby tam się po prostu stopił. Tak jak ja go teraz stopiłem i rozsadziłem, więc y, dziękuję bardzo serdecznie. Może dajcie challengera. dwa tysiące czterysta expa, to jest bardzo fajnie, to jest bardzo fajnie. To jest bardzo fajny wynik, to jest bardzo fajna liczba, znaczy nie jest fajna liczba, ale ogólnie jest spoko wynikiem, ale jeszcze lepszym wynikiem byłoby to, gdybyśmy dostali dużo, dużo monet. Więc pochodźmy tutaj, sprawdźmy, czy tutaj się opłaca bardziej walczyć może. Nie będę walczył z Bubbą, bo nie zależy nam teraz tak bardzo na expie, jak na monetach. To się na expie też, ale potrzebujemy też dużo monet, ale nic nas nie atakuje. I potrzebujemy jeszcze jakiejś postaci fajnej. O, akurat czwórka, więc będziemy mogli sobie porównać, czy opłaca się bardziej tutaj walczyć, czy na balonowym świecie, ale wydaje mi się, że tutaj, ponieważ jest to po balonowym świecie, można powiedzieć, więc teoretycznie powinno tak być. Dobra, pokonani. sto monet, no i to jest bardzo fajne miejsce, ale challengera nie ma. Niestety widzowie, to już jest koniec tego filmu. Nie mogę, nie mam jak, po prostu czas mnie popędził. Takie życie, ale w następnym odcinku zrobimy dużo, dużo więcej. No możemy uznać, że jesteśmy w połowie drogi, bo jesteśmy bardzo blisko. Więc jeśli ten film wam się spodobał i chcecie więcej, to zostawcie miłą łapkę w górę, miły komentarz oraz miłego suba z dzwonkiem oczywiście, żeby dostać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest najważniejsze na całym świecie. I to tyle. Dzięki za oglądanie, piszcie komentarze. No i co no, to już to tyle. Na razie, cześć, siema i do następnego odcinka. Adios.